A co jeśli śmierć to nie koniec? Co jeśli twoja świadomość mogłaby żyć wiecznie, dryfując w cyfrowej chmurze? Dzisiaj zanurzymy się w szalony świat uploadu umysłu, technologii, która może zrewolucjonizować ludzkość albo całkowicie ją pogrążyć. Zostańcie ze mną, bo to dopiero początek. Witajcie w Cosmic Innovations. Zapnijcie pasy, bo dzisiaj zabieram Was w podróż do przyszłości, gdzie upload umysłu, przeniesienie swojej świadomości do sieci, jest reklamowany jako pierwszy, prawdziwy krok w kierunku nieśmiertelności. Najbardziej niesamowite jest to, że upload umysłu to już nie tylko science fiction. Naukowcy naprawdę nad tym pracują. Wyobraźcie sobie wasz mózg, skanowany neuron po neuronie, zamieniony w kod i wgrany do superkomputera. Wasze myśli, wspomnienia, emocje, wszystko żyje dalej, cyfrowo. W Polsce Instytut Nenckiego eksperymentuje z modelami neuronowymi, które mogą być kluczem do zmapowania ludzkiego umysłu. Tymczasem w Stanach DARPA pompuje miliony dolarów w projekt Synapsa, próbując odtworzyć ludzki mózg w symulacji. A Neuralink? Ich implanty mózgowe już łączą neurony z maszynami. Możemy być o krok od pełnego uploadu. Ale to nie wszystko. Słyszeliście o projekcie Blue Brain w Szwajcarii? Odtworzyli część mózgu szczura. To trzydzieści jeden tysięcy neuronów działających jak w rzeczywistości, ale w komputerze. Wyobraźcie sobie to w większej skali i pewnego dnia moglibyśmy wgrać całego człowieka. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku M I T dokonał przełomu w technologii skanowania M E G, obserwując aktywność mózgu w czasie rzeczywistym. Połączcie to z komputerami kwantowymi I B M, a cyfrowa nieśmiertelność może być bliżej niż myślimy. A teraz filozoficzna bomba, jeśli wgram swój umysł, czy to nadal będę ja? Wyobraźcie sobie swoją cyfrową kopię rozmawiającą z waszą rodziną, ale was już nie ma. Straszne, prawda? A co jeśli tylko miliarderzy będą mogli się wgrać? W Dolinie Krzemowej krążą plotki, że bogaci już inwestują w cyfrową nieśmiertelność. Przepaść cyfrowa może być większa niż kiedykolwiek. Patrząc w przyszłość, upload umysłu może na zawsze zmienić eksplorację kosmosu. NASA mówi o wysyłaniu wgranej świadomości do gwiazd. Bez jedzenia, bez tlenu, tylko czysta świadomość eksplorująca galaktykę. Wyobraźcie sobie podziemne miasta na Marsie, zarządzane przez cyfrowe umysły. Albo geopolitykę. Wyobraźcie sobie przywódców, którzy nigdy nie umierają, zarządzających rządami jako cyfrowe byty. Chiny już symulują rząd za pomocą sztucznej inteligencji. Upload umysłu to przyszłość pełna pytań. Czy świadomość przetrwa ciało? Czy bylibyście pionierami? Czy z dumą pozostalibyście analogowi? Napiszcie, co myślicie w komentarzach. Nie zapomnijcie subskrybować Cosmic Innovations. W przyszłym tygodniu zagłębiamy się w szalony świat podziemnych metropolii. Do zobaczenia!